www.e-kolo.pl.
Przewodniczący, panie i panowie radni, panowie sołtysi, panie sołtyski, mieszkańcy i wszyscy mieszkańcy oglądający nas na żywo, oczywiście panie radny powiatu kolskiego. Tak jak informowałem, chcę odczytać, zapoznać z treścią listu otwartego. List otwarty wójta gminy Chodów informujący o działaniach służb i organów administracji państwowej, szczebla wojewódzkiego i rządowego w sytuacji kryzysowej stanu zagrożenia w gminie Chodów. Panie prezydencie, panie premierze, marszałkowie Sejmu i Senatu, panie wojewodo Wielkopolski. W Polsce przybiera na sile zjawisko nielegalnych składowisk niebezpiecznych odpadów. Przyrasta w tak ogromnym tempie, że państwo, rząd nie są w stanie zapanować nad tym procederem. W samej Wielkopolsce mamy obecnie 64 takie składowiska o różnej skali zagrożeń. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że rząd, Ministerstwo Klimatu, Ministerstwo Środowiska, wojewodowie, prokuratura i wszystkie służby odpowiedzialne za ochronę środowiska oraz ochronę życia i zdrowia obywateli, świadome skali problemu i zagrożeń, wykazują bezradność. Potwierdzają własną słabość i niemoc. Jedyne co proponują, i to im najlepiej wychodzi, to przerzucić całą odpowiedzialność i ciężar finansowy na barki samorządów. Zadam proste pytanie. Co pan premier, co rząd Rzeczypospolitej Polskiej chcą jeszcze scedować na gminy? Czym jeszcze dobić samorządy? Każdy mieszkaniec i obywatel uważa i słusznie, że jeżeli coś truje, zagraża życiu i zdrowiu, to należy to w pierwszej kolejności wywieźć, zlikwidować, poddać utylizacji, a dopiero później dochodzić w drodze egzekucji od sprawcy i przestępcy pokrycia kosztów, nawet pod groźbą przepadku majątku posiadacza odpadów. A jest sytuacja odwrotna, anormalna. Nie usuwa się ogromnego zagrożenia, tylko w tle toczy się wojna, kto ma za bezpieczeństwo naszych mieszkańców zapłacić. Niepojęte, niezrozumiałe. Wszyscy widzimy i słyszymy, jak nisko rządzący oceniają nasze życie i zdrowie. Pytam, czy tak powinno wyglądać w państwie Prawa i Sprawiedliwości? Wiemy wszyscy, że nie. Jeżeli odpowiadamy, że nie, to gdzie, panie premierze, Prawo i Sprawiedliwość? Sprawa dotyczy nielegalnego składowiska niebezpiecznych odpadów chemicznych ujawnionego 24 października w miejscowości Szołajdy, gmina Chodów. Jako wójt gminy Chodów wyrażam głębokie niezadowolenie, frustrację, rozczarowanie z wyników pracy służb odpowiedzialnych za ochronę środowiska oraz bezpieczeństwo i zdrowie obywateli. Oczywiście wszystkie służby typu jednostki zabezpieczenia chemicznego Państwowej Straży Pożarnej, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, Generalny Inspektorat Ochrony Środowiska, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska wykonały swoją pracę. Były na miejscu składowiska niebezpiecznych odpadów, przeprowadziły działania kontrolne, sporządziły raporty, wydały opinie i na tym zakończyła się ich rola.
Służby odjechały, a zagrożenie trwa już piąty miesiąc. Czy tak powinna wyglądać praca tak ważnych służb? Odpowiem nie. I chyba wszyscy się z tym zgodzimy. Działania wyspecjalizowanych służb powinny oprócz prewencji, kontroli, opiniowania w przypadku stwierdzenia zagrożenia przy współpracy z Urzędem Wojewody, odpowiednimi ministerstwami, ewentualnie z premierem i rządem podjąć skuteczne działania, aby w trybie pilnym doprowadzić do likwidacji zagrożenia, a dopiero później rozważać źródła finansowania i egzekucję poniesionych kosztów od właściciela niebezpiecznych odpadów. Przecież to my, obywatele, mieszkańcy, łożymy na utrzymanie wszystkich tych służb i instytucji, a w zamian oczekujemy tylko troski o nasze życie i zdrowie, ochronę środowiska i skutecznego działania, a nie biernej obserwacji, kto ma usunąć niebezpieczeństwo i zagrożenie. Stwierdzam z całą odpowiedzialnością, że wymagana jest pilna reforma, reorganizacja wszystkich tych wyżej wymienionych służb, bo w moim odczuciu są bezużyteczne przy takim zakresie działań, jak obecnie to robią. Sama kontrola i protokół to nie wszystko. W parze powinny iść działania prowadzące do likwidacji zagrożenia. Na koniec największa groza. Teren po działaniach mających na celu pobranie 74 próbek przez wyspecjalizowane służby w dniach 6, 7, 8 listopada, podkreślam, pod nadzorem prokuratury, stwarzał wiele większe zagrożenie niż wcześniej. Pojemniki były zamurowane w budynku, załadowane na oplandekowanej naczepie. W tej chwili są porozrzucane po całej posesji, narażone na bezpośredni kontakt z gruntem, zwiększoną emisję szkodliwych substancji do powietrza. Już piąty miesiąc od odkrycia nielegalnego składowiska niebezpiecznych odpadów chemicznych i mam również szereg uwag do pracy organów administracji szczebla wojewódzkiego i rządowego. Znana jest nam wszystkim opinia jednego biegłego sądowego z zakresu ochrony środowiska, druga opinia biegłego z zakresu bezpieczeństwa pożarowego, protokół z kontroli Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Wiadomo, że ogromna skala zagrożenia dla mieszkańców i środowiska występuje równolegle w trzech płaszczyznach. Zagrożenie bezpośrednie dla zdrowia i życia mieszkańców w związku z emisją szkodliwych substancji. Szkoda w środowisku poprzez zataczające coraz większy promień skażenie gruntu. Zagrożenie samozapłonem, wybuchem i pożarem. Czego jeszcze potrzeba dla wojewody, dla Ministerstwa Klimatu, premiera, rządu, żeby podjąć skuteczne działania celem wyeliminowania ogromnego zagrożenia? Jako wójt gminy informowałem trzykrotnie pismami pana premiera, Ministerstwo Klimatu, posłów Okręgu Konińskiego, wojewodę wielkopolskiego oraz na bieżąco wszystkie wyspecjalizowane służby. I co? Odpowiadam, wielkie nic. Dzięki mojemu zaangażowaniu i determinacji spotkałem się z wojewodą wielkopolskim kilkakrotnie, posłami oraz wiceministrem klimatu. Jakie to przyniosło efekty? Stwierdzam, jak na razie żadne. Zerowe. Niebezpieczeństwo jak było, jest, a skala wzrosła zagrożenia.
Co mają myśleć mieszkańcy naszej gminy o państwie, rządzie, które stawia na politykę prospołeczną, na rodzinę i wartości, na ochronę zdrowia i życia obywateli, a nie reaguje w obliczu poważnego niebezpieczeństwa? Wójt gminy Chodów i nasze lokalne społeczeństwo, które od 5 miesięcy jest zmuszone żyć w strefie bezpośredniego zagrożenia, odbiera te działania rządu tylko jako fikcję, propagandę. Kiedy wystąpiło realne zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi, skażenie gruntu oraz zagrożenie pożarowe w małej wiejskiej gminie, władze naszego kraju, rząd, służby poniosły wielką i sromotną porażkę. Zawiodły na całej linii. Pokazały, że tak naprawdę wszyscy wiedzą o zagrożeniu, ale udają, że problemu nie ma i są bezradni. Panie premierze, wielki wstyd. Możliwości finansowe gminy Chodów poniesienia kosztów utylizacji są żadne. Wszyscy o tym wiedzą. Nie mamy możliwości zaciągnięcia pożyczki ani kredytu na ten cel. W budżecie gminy nie mamy zabezpieczonej ani jednej złotówki na inwestycje. Dlaczego? Wszyscy zapytają. Dlatego, że rząd przerzucił na samorządy tyle obciążeń i obowiązków, że gminy przeżywają paraliż finansowy. Wszędzie słyszymy, że państwo, rząd, służby państwowe, wojewoda nie ma zamiaru wspierać i finansować przestępczej działalności. Pytam się, ale gmina, która jest również organem administracji państwowej szczebla samorządowego, zmuszana jest, aby ponosić koszty przestępczej działalności. Jeszcze raz powtórzę. Wielki wstyd, panie premierze. Działania prokuratury też pozostawiają wiele do życzenia. Prokuratura działa oczywiście w oparciu o przepisy prawa i postępuje tak, jak w przypadku pospolitych przestępstw, czyli powoli, bez pośpiechu. Uważam, że w przypadku zagrożenia zdrowia i życia, skażenia gruntu, zagrożenia pożarowego powinny obowiązywać specjalne procedury i tryb przyspieszony pracy prokuratury i policji. Zmianami w tym zakresie powinien zająć się Sejm, Senat i Ministerstwo Sprawiedliwości. I jak najszybciej dostosować nasze prawo do realiów, aby w przyszłości nie dopuścić do tak kompromitującej, kłopotliwej i żenującej sytuacji. Mija piąty miesiąc, a właściciel niebezpiecznych odpadów nie został przesłuchany, nie postawiono zarzutu. Mając potwierdzoną wiedzę o ogromnym niebezpieczeństwie i skali zagrożenia. Jako wójt gminy Chodów uważam, że zrobiłem więcej niż powinienem. Wszyscy wiemy, że niebezpieczne odpady chemiczne zgromadzone są na terenie prywatnej posesji nielegalnie. Zwiozła je osoba prywatna, czyli właściciel tej posesji. Że jest to przestępstwo, a do tej pory nic nie zostało zrobione, ani postawiony zarzut. Również nie zabezpieczono majątku posiadacza odpadów na poczet kosztów utylizacji. Opinia biegłego jednoznacznie stwierdza, że zgromadzone nielegalne odpady są niebezpieczne, łatwopalne, żrące, trujące, toksyczne i rakotwórcze. Rola wójta w całej sprawie sprowadza się do wydania decyzji administracyjnej nakazującej właścicielowi posesji usunięcie oraz unieszkodliwienie niebezpiecznych odpadów w sposób zgodny z zasadami gospodarowania odpadami oraz wymaganiami ochrony środowiska pod rygorem natychmiastowej wykonalności. Taka decyzja została wydana.
Dzięki mojemu poświęceniu i determinacji w walce o likwidację zagrożenia stałem się centrum informacyjno-koordynacyjnym dla wszystkich służb i organów administracji szczebla wojewódzkiego i rządowego. Czy tak to powinno wyglądać? To ja powinienem mieć wsparcie i informacje, co w tej ściśle określonej sytuacji należy do moich obowiązków, uzyskać niezbędną pomoc. Paradoksalnie jest odwrotnie. Wójt posiadający dzięki własnym staraniom zebraną bogatą dokumentację i wiedzę w tym temacie zapewnia przepływ informacji oraz jest pomocny dla służb i organów państwowych. Wnioski końcowe. Rząd polski, pomimo wiedzy o wielkiej skali przestępczego procederu nielegalnego składowania i magazynowania niebezpiecznych odpadów, nie robi nic celem ukrócenia tego zjawiska. Przerzuca odpowiedzialność jak zwykle na samorządy gminne. Przyznaję i stwierdzam, to wam najlepiej wychodzi. Słabość i niemoc państwa oraz rządu polskiego w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia dla mieszkańców gminy Chodów, czyli obywateli naszego kraju. Wąski zakres obowiązków służb odpowiedzialnych za ochronę zdrowia i życia ludzi oraz środowisko naturalne. Działania kontrolne to tylko powinna być część waszych zadań, a usuwanie zagrożenia i skutków skażenia komu pozostawiacie? Wielkie brawa. Znów samorządom. Słabość, niemoc i bezużyteczność przedstawiciela rządu w terenie, jakim jest Urząd Wojewody. Okazuje się, że nic nie może, współczuje i proponuje, żeby gmina posprzątała po przestępcy. Powolne działania prokuratury, nieadekwatne do stopnia zagrożenia, konieczność zmiany zapisów ustaw i przepisów prawa w trybie pilnym, nadzwyczajnym. Luki w polskim ustawodawstwie i przepisach prawa nie radzących sobie w przypadku przestępczej działalności, zwożenia i gromadzenia niebezpiecznych odpadów chemicznych. Zamiast natychmiastowych działań w stosunku do posiadacza nielegalnego składowiska odpadów, zmierzających do zabezpieczenia majątku na poczet kosztów utylizacji i usunięcia zagrożenia, bierność i oczekiwanie na cud. Na cud, który nigdy się nie wydarzy. Wreszcie co zrobiły służby państwowe, typu Straż Graniczna, Służba Celna, Inspekcja Transportu Drogowego, Policja, że niebezpieczne, trujące odpady dotarły do małej wiejskiej gminy w centrum Polski. Czy bierność i brak konkretnych działań wymienionych służb daje poczucia bezpieczeństwa obywatelom naszego kraju? Chyba nie. Przecież to nie był jeden przejazd ciężarówki z nielegalnymi, niebezpiecznymi odpadami, a przynajmniej kilkanaście razy lub więcej. Partia rządząca ma piękne dwa zwroty i wyrażenia w nazwie. Prawo i Sprawiedliwość. To zobowiązuje rządzący was do troski obywateli i państwo. Jak się okazuje, nazwa partii jest fikcją, ponieważ w chwili zagrożenia dla mieszkańców małej gminy nie zdaliście egzaminu. Okazaliście się bezradni i udowodniliście, że Prawo i Sprawiedliwość nic dla was, czyli rządzących, nie znaczy. Jest tylko pustym sloganem i frazesem. Nasi mieszkańcy oraz obywatele zaczynają dostrzegać, że w Polsce nie ma Prawa i Sprawiedliwości, tylko rządzi partia Prawo i Sprawiedliwość, która w obliczu zagrożenia zdrowia i życia własnych obywateli wykazała się brakiem skuteczności.
Panie prezydencie, panie premierze, marszałkowie Sejmu i Senatu, panie wojewodo Wielkopolski, to wy jesteście odpowiedzialni za bezpieczeństwo, zdrowie i życie obywateli naszego kraju. I proszę was jako wójt gminy oraz w imieniu Rady Gminy w Chodowie oraz mieszkańców zagrożonej strefy, opamiętajcie się i weźcie się do roboty. Czyli do tego, do czego po wygranych wyborach jesteście zobowiązani. Jeszcze raz na koniec proszę, opamiętajcie się i przystąpcie do działania, dopóki nie jest jeszcze za późno, dopóki nie doszło do tragedii. Wójt Gminy Chodów, Marek Kowalewski. Dziękuję bardzo.